Cześć i czołem.
Cześć, siemano. Witamy w nowym odcinku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Dokładnie.
Słuchajcie, to już dwadzieścia dwa lata, odkąd świat miał zniknąć z powierzchni wszechświata.
A w którym roku miała być zagłada w ogóle?
No, w dwutysięcznym.
Słyszałem, że w dwutysięcznym, dwa tysiące dwunastym miał przez maju było przewidziane, że miała być zagłada.
Ale tak wracając do dwa tysiące roku, pamiętacie, jakie było ciśnienie? Chodź tu w lewo. Mieliśmy zniknąć, komputery miało oszaleć, wszystko miało zniknąć i w ogóle.
I nas miałoby już nie być. A słuchajcie, my mamy się chyba dobrze, tak? Czy nie?
Nawet bardzo dobrze. dwadzieścia dwa lata po tym wszystkim. Po tej wielkiej prawie eksplozji.
I tak naprawdę podróżujemy sobie, znaczy podróżujemy to może za dużo powiedziane, idziemy.
Podróżujemy po, y, tutaj po centrum handlowym,
I tak dla was chcieliśmy troszeczkę może zmienić scenografię i dzisiaj pójdziemy nagrywać.
żeby nie było, że tacy jesteśmy domatorzy i wiecznie w domu siedzimy.
Dokładnie, więc pójdziemy troszeczkę nagrać w inne miejsce, bardziej może ruchliwe, bardziej zatłoczone.
Jak nam się uda i nas nie przegonią z kamerą, to coś tam może nagramy.
A jak nie, to i tak nagramy.
Uważaj, bo panią, uważaj. O moje włos w tej chwili Marek... Oj. O moje włos Marek by pani ściął głowę, a ja bym dziecko przejechał.
Takie rzeczy bywają, no słuchajcie, tutaj nie ma scenariusza. Scenariusz pisze życie. Bierzemy pociąg?
Tak, weźmiemy jakiś pierwszy, lepszy pociąg, pojedziemy gdziekolwiek.
Hmm, brzmi całkiem ciekawie. Jestem ciekaw, gdzie nas zawiezie. Możliwości jest wiele, tak?
Challenge jest taki, że wsiadamy w pierwszy pociąg.
Cze- <laughs> o, grubo, grubo. Bierzemy, biorę to. Czyli co, wsiadamy w pierwszy pociąg?
Pierwszy pociąg wsiadamy. Na prawym peronie, który podjedzie.
Oj!
Nie, pardon, na lewym. Na lewy, na lewy pierwszy pociąg.
Na lewym, na lewym. Pierwszy pociąg bierzemy.
Dokładnie.
Dobra, sprawa przyklepana. Wchodzę w to.
Wchodzimy w to.
Wchodzimy w to. Czekamy na windę, która nas zawiezie na dół na peron. Dosyć jest tam, słuchajcie, no nisko. Nie wiem, czy to widać. Pewnie nie będzie widać, ale... Ile to może być pięter w dół tutaj?
No jest parę metrów.
O metrów?
Myślę, że jest pięć pięter.
No z pięć pięter w dół jest mniej więcej ta stacja.
Może być. Bo tu tak naprawdę są wszędzie bloki, kamienice i tak dalej, więc to było budowane no jeszcze za mnie, czyli w ostatniej dziesięciolatce. Także kopali się dosyć głęboko, a żeby nie naruszyć całych tych fundamentów no całego miasta.
Czyli co, pociągi odjeżdżają tutaj stąd na całą Szwecję i do Kopenhagi.
Nie, nie. Generalnie tutaj na okolice, czyli na całe, nazwijmy to Skåne, czyli nasze województwo, dojeżdżają stąd Do Kopenhagi, ale w całą Szwecję nie. Trzeba się dostać na dworzec centralny.
Na lotnisko w Kopenhadze również, a później do miasta.
No mówię, Kopenhaga, tak. Ale na całą Szwecję nie. Trzeba się przesiąść na centralnym.
Okej. No to słuchajcie, no zaczynamy nagrywać w nowym roku. Z nowym nastawieniem, z nową mocą. E, dziękujemy wam w ogóle, że jesteście.
Zobaczymy, co nam wylosuje pociąg, gdzie dojedziemy. A co z tą windą a propos?
<laughs> Fajnie by było, żeby wcisnąć przycisk.
O, jest winda.
Jest.
Jest pierwszy pociąg.
Goń go! Goń go!
Gonię pociąg.
Słuchajcie, jest pociąg.
Pierwszy pociąg do...
I to jest pociąg w ogóle, który jedzie przez most do, do Danii.
Ej, on jedzie do Göteborga w ogóle. On jedzie do Göteborga, czyli trzysta kilometrów stąd. Ale aż tak daleko to nie pojedziemy, bez przesady. Wysiądziemy na...
Ale wiesz co, ale moglibyśmy przycisnąć dla handicapów.
Tak, szybko zdążmy.
Można by było.
Musimy zdążyć, żeby podbiec do wejścia, gdzie jest dla niepełnosprawnym. Dla niepełnosprawnych tam należy przycisnąć przycisk. Tutaj, no. Naciśnij.
No tylko, no ale gdzie mam nacisnąć?
Tu masz po prawej, po prawej.
Tu Nie, nie ma tego tutaj, trzeba zawołać.
O matko. E, na większości pociągów są takie przyciski,
E, zawołałem tam kogoś, chyba pani zaraz przyjdzie do nas.
że trzeba... Tak. Trzeba po prostu poinformować konduktora, który wyjdzie z takim małym podjazdem, żeby nas wpuścić do pociągu. Ponieważ no malut, no i tak pociągi są zarąbiste, ale jest jednak malutka dziura pomiędzy pociągiem a peronem i pani albo pan ma taki nadzwyczajny, malutki podjeździk.
Macie, nie wiem, pokażę wam, jak to wygląda, no jest coś takiego.
I tu już ktoś idzie z obsługi i zaraz nas pięknie wpuści do pociągu.
A czy wiesz co, w tych pociągach tutaj podmiejskich są przyciski, tak? Więc nie trzeba wołać.
Tak, w tych niebieskich są przyciski. Nie trzeba wołać, tylko hej,
Hej! Ursäkta?
till Centralen.
Till Centralen, ja precis.
Tak. Jedziemy na pierwszą stację po prostu.
Pani tutaj. Pani nam pomoże. Wiecie co, ja troszeczkę zmienię kąt kamery, żeby było widać, jak pani nam pomoże z trapem. Co ty na to?
Jasne. Jasne, fajna, fajna rzecz.
I pokażemy tutaj Zibiego, jak to ogarnia.
Jak pomykam do pociągu. Bardzo fajny, elegancki pod... Fajny, elegancki podjeździk.
Tak, tak Peter.
Podjaździk.
No i jesteśmy
Jedna mała stacja. E, Centralen.
till Centralen.
Ja.
Ja precis.
Tak.
Tak.
Okej, tak. Tak, sama, tak, sama.
Tak.
Pani nam pożyczyła, żebyśmy mieli przyjemnej podróży, mimo że jedziemy tylko jedną stację.
I pożyczyła nam jeden uśmiech.
Czyli podróż za jeden uśmiech?
Za jeden uśmiech, dokładnie. Jedziemy na jeden uśmiech.
Tak to działa. Słuchajcie, tutaj w pociągach.
Tak, Samykę?
Tak, tak, hejdo.
Tak, hej do. Jedź.
A wiesz, jak jest z tym kijem? Słuchajcie, jak to chodzimy we dwójkę, to ja mogę kogoś z nim strącić, że tak powiem, tą kamerą.
Tak? No. No wiem. Można komuś głowę ściąć.
No, a nie chcemy tego, tak? I toalety są płatne. A jak oni to mogli tak rozwiązać, że zrobili toalety płatne na dworcu? Kurde, przecież no w Polsce jeszcze zrozumiałbym, ale tutaj?
Business is business.
No business is business. Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy, jesteśmy przy Central Station, czyli przy dworcu centralnym. Mi się nasuwa myśl z poprzedniego roku, gdzie po prostu oglądając każdego rodzaju wiadomości, informacje, czytając w internecie, cały czas spotykałem się z wiadomościami negatywnymi.
Negatywnymi. I trzeba wyjść naprzeciw temu, moi drodzy. Nie można żyć tylko w wiecznym strachu, w wiecznym negatywnych myślach, żeby, na, żeby nas negatywne myśli otaczały. Trochę energii, plusów, słońca, pozytywnych informacji, a jest ich mnóstwo.
Sam
Cały poprzedni rok to było mnóstwo świetnych, dobrych informacji.
po prostu mnóstwo. Wystarczy, słuchajcie, je wyszukać, a one na, naprawdę wszędzie wokół nas są te pozytywne wiadomości.
Wystarczy otworzyć...
Jak ja naprawdę przeglądałem internet, czy oglądałem informacje, dołowało mnie to wszystko osobiście. Jak ciebie?
Tak, dokładnie. Znaczy staram się nie czytać generalnie wiadomości, bo one są przesączone strachem i tym, żeby was zdołować, żeby was zamknąć w sobie. O, słyszycie tutaj w ogóle na boku? Dzieciaki, które pełne energii sobie latają. Ile w nich jest pozytywnych informacji.
Czy to, czy to nie jest, czy to nie jest pozytywna, pozytywny przekaz, popatrząc na te dzieciaki, jak się bawią?
Ale dlaczego? Dlaczego dzieciaki nie słuchają wiadomości? Dzieciaki nie oglądają wiadomości, nie, nie słuchają tego wszystkiego, co się naokół, naokół, wokół nas dzieje.
Nie szukają, tylko
Znaczy nawet niekoniecznie dzieje, czym nas karmią media. I postanowiliśmy co zrobić?
wiecie co, przekazać wam dobre wiadomości, bo takie istnieją.
Parę, takie wiecie, pod... wszyscy to robią, to jest takie modne podsumowanie roku poprzedniego. Postanowiliśmy my zrobić takie podsumowanie roku W pigułce roku poprzedniego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a tyle, że my nie chcemy złych wiadomości. Jest nam to kompletnie do niczego niepotrzebne.
Nie. Nie, nie chcemy tych, tych wiadomości złych. I my, słuchajcie, tak naprawdę nie trudno było wyszukać tych dobrych wiadomości. Wystarczyło wpisać i jest taka strona nawet, gdzie możecie, jeśli sobie chcecie zobaczyć.
Mnóstwo stron takich jest.
Nawet i mnóstwo, tak. Po prostu trzeba wyszukać. Na przykład,
A nawet wokół siebie zobaczyć.
a nawet wokół siebie po prostu to leży bardzo blisko nas. Wiecie co? Moja dobra wiadomość, którą przeczytałem, słuchajcie, wiecie gdzie w ogóle mieszka najstarsza babcia? Mówię o Europie. W Polsce, słuchajcie, w Gliwicach. Ta pani ma sto piętnaście lat i jest uznana najstarszą babcią w Europie. E, od niej tylko jest jedna, jedna pani jest starsza, jest to w Europie, mówimy cały czas o Europie, jest to zakonnica gdzieś we Francji, która ma sto siedemnaście lat. Czy to nie jest piękne, że, że ta pani, ta babcia ma już pra, pra wnuki i przeżyła prawdopodobnie pierwszą i drugą wojnę światową?
No zapewne.
I przeżyła, słuchajcie, no to jest dla mnie bardzo dobra wiadomość.
Niesamowita rzecz. Kolejna dobra wiadomość. Słuchajcie, w styczniu roku poprzedniego grupa szelpów zdobyła zimą K dwa. Czujecie to? Grupa biednych szelpów, która zdobyła K dwa.
Czujecie?
Zimą, zimą. Pierwszy raz w historii świata w ogóle. Kto to są szelpowie? Oni to są ludzie, którzy z reguły zajmują się pomocą i jakby wspierają wszelkie inne ekspedycje, które zdobywają K dwa szumnie. Znaczy dobrze, no okej, nie szumnie, ponieważ to jest naprawdę duży wyczyn zdobyć K dwa, ale zdobywają K dwa latem i tak dalej. To są ludzie, którzy są w cieniu wszelkich ekspedycji. To są ludzie, którzy wychodzą i dla nich nie ma, nie ma przeproś, nie ma, nie, nie ma nic. Oni po prostu wchodzą, dochodzą na szczyt i wracają. Wracają z tymi wszystkimi ekspedycjami, jak oczywiście ekspedycja wraca wcześniej, to wracają wcześniej, ale to są ludzie, którzy by mieli środki, bo to są ludzie generalnie biedni. Oni żyją z tego, co dostają z ekspedycji. Ale gdyby oni mieli środki, tak jak mają ekspedycje zachodnie, oni ten szczyt zdobyliby zimą pewnie już wiele, wiele lat temu. Ale w końcu udało im się zdobyć ten szczyt zimą. To jest naprawdę wielka, wielka sprawa, taka mówiąca tak o sile człowieka, o takiej prawdziwej sile, nie napompowanej kasą i innymi rzeczami, tylko tak na naprawdę sile człowieka.
To jest wielki wyczyn. Czy ja gdzieś słyszałem o tym na jakimś kanale informacyjnym, czy to było gdzieś szumnie w internecie? Nie.
A po co? Po co o tym mówić?
Dlaczego?
Przecież to nie jest medialne, to nie jest... Tego się nie sprzedaje.
Tego to się po prostu nie sprzeda, tak? Bo to nie jest medialne. Wiecie co?
E, kolejna dobra wiadomość, którą tak naprawdę znalazłem. E, będzie to o Republice Chińskiej. E, wiecie co, wiecie co Chińczycy będą robili? Będą sadzili co roku trzydzieści sześć tysięcy kilometrów kwadrat-, kilometrów kwadratowych lasów. Słuchajcie, to jest, to jest po prostu, to jest większa niż powierzchnia Belgii. Więc uważam, że to jest bardzo pozytywna wiadomość. To jest wiadomość, która, która będzie tak naprawdę działa dobrze dla naszej natury, która tak naprawdę już jest niszczona przez nas niestety bardzo. trzydzieści sześć tysięcy kilometrów kwadratowych, słuchajcie, to jest wspaniała wiadomość.
Wspaniała wiadomość.
No Chińczycy oczywiście, jest wiele, wiele wiadomości, gdzie Chińczycy też no, zatruwają ten klimat i w ogóle, ale słuchajcie, taka wiadomość i takie starania, taki obszar, na taki obszar, żeby zrobić coś takiego, wow, brawo, brawo dla nich.
Rosną kolejne płuca. No, też chłopaki mają skalę.
Mają skalę, słuchajcie, rozmiar większy, większy niż, niż Belgia będą sadzić te co roku, więc to jest, uważam, że to jest bardzo pozytywna wiadomość.
Dokładnie.
Oby tak dalej.
Kolejna rzecz, słuchajcie. Weźmy troszkę, polećmy w kosmos. Nie wiem, czy wiecie, że w lipcu pierwsza osoba jako cywilny astronauta przekroczył barierę kosmiczną, jakby to nazwać. Czyli yy, wyleciał rakietą z Richardem Bran- Richarda Bransona z Virgin, Virgin Space, Virgin Space, tak?
Będzie, e, tak.
E, prywatną rakietą przekroczył barierę kosmosu. Pierwszy astronauta prywatny. To jest tak naprawdę, moim zdaniem, jest to ogromny krok w dziejach ludzkości, że zwykły człowiek...
I w podboju kosmosu.
Tak, dokładnie.
I lotów załogowych w kosmos.
Wciąż lot załogowych. Dokładnie, że przekraczamy tą granicę.
E, słuchajcie, to jest świetna wiadomość.
Świetna wiadomość.
I tak naprawdę, wiecie co, uśmiechamy się, bo, bo idzie, idą nasze, idą nasze największe fanki.
Bo właśnie idą nasze... Idzie nasz, idzie nasz gość.
Chodźcie do nas. Chodźcie do nas, zrobimy razem podsumowanie. Agnieszka i Lena. Obie nasze największe fanki, można by rzec.
Lenka, nasz gość specjalny z Polski.
Dokładnie, dzisiaj przyleciała, słuchajcie, w ogóle. Eee, z lotniska.
Dwie godziny temu ją odebraliśmy. Tak jest.
W Malmö Sturup.
Malmö Sturup.
Eee, wiecie co, no dobrze, to jak dziewczyny są z nami, e, zróbmy to podsumowanie, tak? Jeszcze jedno. E, co mieliśmy powiedzieć odnośnie?
E, słuchajcie, dobra wiadomość jest taka, że pani Krysia z Rzeszowa urodziła dziecko w tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dla niej to był najszczęśliwszy rok w jej całym trzydziestodwuletnim życiu.
Czy to nie jest pozytywna wiadomość?
Czy to nie jest piękne?
To nie jest pozytywna wiadomość, dobra wiadomość? To jest przepiękna wiadomość.
Dla niej i dla jej rodziny jest to najwspanialsza wiadomość na tym roku.
A wiecie co, tak naprawdę Pozytywną wiadomością to jest nasz, powstanie naszego kanału.
No to to w ogóle jest bomba.
No to jest bomba. Tak naprawdę idziemy, mi się wydaje, no nie tak naprawdę, ja mówię cały czas tak naprawdę. Weźmy trochę, weźmy trochę przycinaj z tym.
Tak, bo to masz, masz ksywkę tak naprawdę już w tej chwili.
No nie chcę mieć tej ksywki, więc, więc postaram się nie mówić tego.
Mówią tak wszyscy na mieście. Już nie mówi się Marek, a tak naprawdę.
Ale pozytywna wiadomość, powstał nasz kanał i na naszym kanale dalej będziemy pokazywać nam naszą drogę.
Chcemy wam rozświetlić naszą drogę, abyście wszyscy zobaczyli, jak to wygląda z naszej perspektywy.
I będziemy się dla Was cały czas rozwijać, bo taki jest plan, taki był plan i taki będzie.
Tylko niech nadejdzie ta wiosna w końcu.
I się zrobi troszeczkę cieplej, bo jednak, no ile jest tak około zera teraz?
No jest zimno.
A czy to jest zła wiadomość? Nie, bo jest zima. I tak musi być.
No i dotarliśmy do końca naszej podróży kolejowej z centrum do naszego, naszej dzielnicy, a właściwie z podróży przez cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Fakt, nie były to wszystkie wiadomości pozytywne, które się wydarzyły, bo takich pozytywnych wiadomości wydarzyło się tysiące, pewnie miliony, ale chodziło nam o to, żeby przekazać nam przesłanie o tym, że, że warto brać te pozytywne rzeczy do siebie, które się dzieją wokół nas. Łatwiej się żyje, cieplej się żyje, jest sympatyczniej, jest fajniej, jest po prostu cool.
Dobrych wiadomości wokół nas jest bardzo dużo. Są one tak bardzo blisko nas, że nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. Bądźmy dla siebie mili, dbajmy o siebie i, i szerzmy dobro.
Żyjmy, do-, żyjmy dobrze. Nawet taki pierdół jak to, że dzisiaj zjedliśmy pyszną parówkę.
Z rana i to był, to był serdelek, ja jadłem serdelka.
Nie no, śmieję się, ale to są naprawdę fajne rzeczy, które cały czas nas otaczają. Dobre rzeczy. Pyszne jabłuszko, które na nas czeka. To są fajne rzeczy. Tego się trzymajmy.
Zibiego rano dzisiaj zobaczyłem.
No to wiadomo. Słońce zabłysło w mieszkaniu.
Tak, ale to są proste rzeczy, które tak naprawdę cieszą. I zostańmy przy tym wszystkim, przy tym dobrze, które nas otacza.
I jedźmy w nowy rok z nowymi filmami, nowymi przygodami, z wszystkim nowym.
Nie zapomnijcie oczywiście subskrybować nas.
Koniecznie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wysyłajcie komentarze, telegramy, listy, wszystko.
Poczty, gołębie pocztowe, wszystko co jest możliwe. Pozdrawiamy Was serdecznie, nie mogło tego zabraknąć. Dziękujemy, że jesteście. Do zobaczenia.
Hejka.